UWielbiam Fioletowe Kwity I Słodki Zapch Lawendy, to jedna z najpopularniejszych roślin w ogrodach na całym świecie. Ale po co uprawiać tę piękną roślinę, jeśli nie kwitnie? Liście lawendy mają delikatny zapach kamfory lub rozmarynu, ale do właśnie jej kwity są najbardziej cenione. Jeśli twoja lawenda nie kwitnie, może to oznaczyć, że coś żona nie tak z glebą lub samą rośliną, co unoweżliwia wytwarzanie kwiatów. Dlaczego tak się dzieje? Co sprawia, że ta wieloletnia roralina przestaje kwitnąć? Przyjrzyjmy się najczęstszym przyczynom braku kwiatów u lawendy i sposobom na ich wywiązanie. Za duży azotu. Jeśli chodzi o nawożenie, lawenda jest przeciwieństwem większości roślin ogrodowych. Ta bylina świetnie radzi sobie bez dodatkowego nawożenia. Zbyt dużo nawozu może zaburzyć jej cykl kwitnienia, a nawet całkowicie go zatrazymał. Szczególnie nadmiar azotu powoduje bujny wzrost liści, ale kosztem kwiatów. Roralina staje się wybujała z długimi bodygami i mnóstwem liści, ale bez kwiat BY. Lawenda pochodzi z rejonu Morza Śródziemnego, gdzie roranie dziko na kamienistych, suchych zboczach. Dlatego preferuje ubogie, piaszczyste lub żwiowe gleby. Żyzne gleby w ogrodach mogą sprawić, że roralina skupi się na liściach, zamiast na kwiatach. Jeśli nawet zakwitnie, kwity często będą słabo pachnące z powodu nadmiaru azotu. Zbyt dużo syntetycznego azotu może nawet osłabiego łodygi, przyciągnąć szkodniki, takie jak mszyce, nawet doprowadzić do obumarcia rośliny. Jak to naprawić? Najlepiej w ogóle nie nawozić lawendy. Unikaj nawozów syntetycznych i obornika. Jeśli niedawno posadzitów lawendę lub uprawiasz ją w doniczce, jedynym nawozem powinien by podejcie dojrzały kompost o niskiej zawartości azotu. Jeśli już nawoz zastosowagaw, spróbuj zrównowagić proporcje azotu do possu i innych minerałowa, ABI pobudzić kwitnienie. Możesz dodaj odrobinę mączki kostnej, krwi lub wodorostniej do gleby wokół rośliny. Możesz też rosnczym żyznosić gleby, dodając piasek lub torf. Skup się na obrezeskach strefy krzeleniowej, uważając, aby nie uszkodzić korzeni. Roralina jest zbyt młoda. Niektórzy ogrodnicy martwią się, że lawenda nie kwitnie, nie zdając sobie sprawy, że ich rośliny są po prostu zbyt młode. Tak jak ludzie, lawenda musi osiągnąć dojrzałość, aby kwitnąć. Jeśli została niedawno posadzona z sadzonek lub nasion, najpierw musi się ukorzenom i zaaklimatyzował. Większość odmian potrzebuje od 1 do 3 lat, aby w pełni dojrze płynie. Owszem, niektóre mogą zakwitnąć już w pierwszym roku, ale te pierwsze kwity zwykle nie są tak obfite jak w kolejnych latach. Jak to naprawić? Cierpliwości. Rozpocznij, kiedy posadzitów lawendę. Wiosna to zwykle najlepszy czas na sadzenie, latem mogą pojawić się pierwsze kwity. Za mało słońca.
Lawenda pochodzi z regionu, gdzie słońce świeci mocno i dłaci. Wszystkie roraliny potrzebują światła, ale lawenda jest szczególnie wymagająca. Nie toleruje cienienia i potrzebuje co najmniej 6 do 8 godzin pełnego słońca dziennie. Inne oznaki braku światła do blade, żółknące lub brązowiejące liście. Wolny wzrost. Brak kwiatów. Słabski zapach, mniej olejkowu eterycznych. Większa podatność płyn na siornisty korzeni. Jeśli lawenda jest zacieniona przez bunkinki, drzewa inne roraliny, może nie kwitnonić. Nawet jeśli zakwitnie w cieniu, kwity będą małe i słabo pachnące. Nie da się obieri jej potrzeby słońca, półcień nie wchodzi w grę. Jak to naprawić? Sadź lawendę w najbardziej nasłonecznionym miejscu w ogradzie. Obserwuj, jak słońce przeszcza się w ciągu dnia i upewnij się, że roślina nie zacieniona rano ani wieszym. Pochmurne dni są w porządku, o ile roślina ma dostęp do światła. Może być konieczne przycięcie sąsiednich roślin lub przesadzę lawendy w bardziej słoneczne miejsce. Jeśli uprawiasz lawendę w doniczce, PRZESTAWIJ ją w słoneczne miejsca w miarę zmiany pór roku. W domu ustaw ją PZY południowy oknie lub użyj dodatkowego oświetlenia. Obracaj doniczkę co tydzień, aby roralina rosła równomiernie. Za duży wody. Dzięki odporności na suzę lawenda jest popularna w suchych regionach, takich jak południowo-zachodnie Stany Zjednoczone. Zbyt dużo wody może jeszki bardziej zaszkodzić niż pon. Ta bylin przystosowała się do dłacji okres bez wody. W rzeczywistości lubi suche gleby, gdy susz się ukarzeni, może obcie się z podlewania. Nadmiar wody prowadzi do chorób i problemów, takich jak zgnilizna korzeni, zgniły, nieprzyjemny zapach u podstawy rośliny. Zgnilizna podstawy pędu, brązowienie liści u podstawy, karn plamy na korerze. Owiędłe liście, roralina wygląda na zwiędniętą, mimo że gleba mokra. Żurknięcie liści, nadmiar wody wyplukuje składnika odzywczy. Zahamowany wzrost, korzena dełzą się w zbyt mokrej glebie. Lawenda potrzebuje trochę wody, zwłaszcza gdy jest młoda. Ale zbyt dużo wilgoci może zniszczyć tę śródziemnomorską roślinę. Jak to naprawić? Gdy zauważysz oznaki przelania, przestań podlewaj i pozwól glebie wyschnąć na głęboko co przynajmniej 15 cm. Podlewaj tylko po dłacji okresach bez deszczu. Wiele plantacji lawendy podlewa dojrzła rośliny tylko raz lub dwa razy w roku, podczas największych upałowie. Jeśli mieszkasz w deszczowy klimacie, rozważ przesadzenie lawendy w lepiej zdrenowane miejsce lub uprawę w doniczkach. Zła przepszczalnosu gleby. Lawenda nie znosi mokrych krzeni. Jeśli gleba jest zbyt mokra, to prawdopodobnie powód, dla którego nie kwitnie. Dobra propuszczalność jest kluczowa, ponieważ pozwala korzeniom oddychać i pobudza wzrost oraz kwitnienie. W naturze lawenda rośnie na kamienistych, żwirowych glebach, które szybko odprowadzają wodę.
W ogrodzie nigdy nie sadź w glinistych glebach, gdzie woda może stójć. Słabe odprowadzanie wody w połączeniu z nadmiernym polewaniem to przepis na katastrofę. Jak to naprawić? Unikaj ciężkich, glinistych gleb. Zamiast tego dodaj do ziemi piasek ogrodniczy, wapień, żwir, torf, korę, muszle ostryg. Możesz też użyć o szerokie amerykańskich, aby poprawić drenaż wokół istniejących roślin. Wbij narzędzie głęboko w glebę, około 15 do 20 cm od podstawy rośliny i delikatnie unieś, aby napowaje trzy glebę. Następnie dodaj jedną z wymienionych wyżej substancji. Jeśli gleba w dwukrotnie ogrie gliniasta, rozważ uprawę lawendy na podwyższonych rabatach lub donicach, aby woda lepiej spłytywała. Zbyt mocne przycinanie. Przycinanie jest ważne dla zdrowia rośliny, ale zbyt radykalne cięcie może ją onibić i zahamować kwitnienie. Usunięcie zbyt wielu liści i łodyg ogranicza zdolność lawendy do fotosyntezy. W efekcie roralina jest zestresowana i nie ma energii na kwiaty. Jeśli przytniesz zdrewnale części, lawenda musi przejść w tryb przetrwania. Jak to naprawić? Na JLEPYJ przycinaj LAWND dwa razy w roku. Wiosną, po pierwszym kwitnieniu i jesienią, gdy kwiaty zaczną pekwitai. Jeśli ostatniej jesieni przycięło zbyt mocno, tej wiosny mniej nowych przyrostów. Daj roślinie czas na regenerację i nieużytkownie więcej liści. W PZYZE łowci przycinaj tylko około połowy do 2/3 rośliny, zostawiając kilka centymetrów miękkich, zielonych pędowu u podstawy. Zbyt zdrewniałe pędy. Zbyt mocne przycinanie to problem, ale brak przycinania TES szkodzi. Właściwe cięcie pobudza kwitnienie, bo zachęca roślinę do wytwarzania nutych pędowu. Jeśli nigdy nie przycina DS lawendy, może z tego się wysoka, niekształtna i podatna na wywracanie. Bez cięcia wytwarza dużo zdrewniałych pędowu u podstawy, które nie kwitną. Roralina skupia się na nich, zamasta na młodych pędach, które dają kwity. Jak to naprawić? Możesz uratować zdrewniałą lawendę, wracając do regularnego przycinania. Rzaźniej od usunięcia do 2/3 rośliny jesienią. Stopniowo wycinaj zdrewniałe pędy, ale nie usuwaj wszystkich na raz. Może minąć kilka sezonowie, zanim roślina się zregeneruje. Staraj się nadaj jej zaokrąglony kształt i zostawaj 2 do 3 cm miękkich pędowu u podstawy. Wiosną powinny pojawić się nowe pędy. Jeśli nie ma innych problemów, powinny zakwitnąć. Kontynuuj przycinanie wiosną i jesienią PRZZ całe życie roraliny. Nagły przymrozek.
Chociaż angielskie i hybrydowe odmiana lawendy są odporne na mróz w strefie 5, zwykle znoszą tylko zimowe chłody. Jeśli roślina obudzida się zbyt wcześnie wiosną i zakała wypuszczu pąki, nagły przymrozek może je uszkodzić. Możesz zauważyć szare lub karn uszkodzenia, a lawenda nie zakwitnie. Jak to naprawić? Plnij uszkodzone części i zachowaj zdrowe pędy. Możesz ściółkowym podstawę rośliny żwirem lub korą, aby ją zabezpiemie. Puszkaj na CIEPLEJS pogodę, mój lawenda odbije i wypuści nowe pędy. Niewłaściwa odmiana. Istnieje 40 gatunków lawendy i ponad 450 odmian. Jeśli wybrana odmiana nie pasuje do dwóch jej gleby, temperatury i wilgotności, może nie kwitnąć. Na przykład angielska lawenda Munstead będzie zestresowana w wilgotnym klimacie Florydy, hiszpańska Cured może nie plusku zimy w Colorado bez nicia do domu. Chociaż lawenda pochodzi z regionu śródziemnomorskiego, można ją uprawiać KR w różnych strefach klimatycznych od 4 do 11. Kluczem jest wybór odmiany dostosowanej do regionu DW Twojego. Jak to naprawić? Wybierz odmianę odpowiednią dla Twojej strefy. W cieplejskich regionach rozprawdzi się lawenda hiszpańska Lavandula stoechas, w chłodniejszych angielska Lavandula angustifolia lub hybrydy Lavandula x intermedia. Nieodpowiednie pH gleby. Lawenda preferuje gleby obojętne do lekko zasadowych, bogate w wapni pH 6, 5, 7, 5. Jeśli gleba jest zbyt kwaśna, poniżej 6,5, roślina nie może pobieru potrzebnych minerałowa. Jak to naprawić? W kwaśnych glebach dodaj wapna dolomitowego, kredy lub sody osczonej aby podniesić pH. Unikaj torfu, kory, trocin i igieł sosnowych, które zakwaszają glebę. Do nie pora na kwitnienie. Każdy gatunek lawendy ma inny cykl kwitnienia. Nie odekuj, że hybrydy, takie jak w Provence, zakwitną wczesną wiosną, a angielskie odmiany będą kwitły do jesieni. Jak to naprawić? Rozmieszczony gatunek lawendy, jelita czyszczą i aktualną porę roku. Hiszpańska i francuskie odmiana kwitną wiosną i mogą powtarzego kwitnienie latem i jesienią. Angielskie zwykle kwitną raz, w środku lata, a hybrydy, od lata do jesieni.